Pani dyrektor, chciałam podziękować za organizację tego dyktanda. Walczycie o długopis przewodniczącego Rady Miejskiej w Chrzanowie.
Po raz kolejny organizujemy ten konkurs. Nie jesteśmy organizatorami sami. Wspomaga nas w tym i organizatorem także jest Biuro Polityki i Edukacji Społecznej przy Urzędzie Miejskim w Chrzanowie. Jest to edycja jubileuszowa, bo to już dziesiąte spotkanie. Uczniowie klas trzecich walczą o długopis przewodniczącego Rady Miejskiej i o zaszczytny tytuł mistrza ortografii gminy Chrzanów.
Dla Polaka druha, zucha, ortografia łatwa sztuka.
Tekst, który przygotowany został dla trzecioklasistów, również został przygotowany w formie takiej humorystycznej. Trzecioklasiści pisali wierszyk, wierszyk rymowany, oczywiście dotyczący trudnych słówek, tak samo jak dzień wcześniej starsza grupa. Tekst dyktanda dla trzecioklasistów liczył sto sześćdziesiąt osiem wyrazów, troszeczkę mniej, dlatego że ósmoklasiści, starsza grupa, tekst miała przede wszystkim prozatorski z liczbą ponad dwustu słów.